I pierwsze rozrzucenie, będzie próba wejścia pod kosz. Teraz próbują Sosnowiczanki za trzy i mamy pierwsze punkty. Jowana Popowicz nie spróbowała sama, teraz rzut Alicja Rogozińska. No, no. January sama pod kosz, rozrzucenie, piłka teraz pięknie chodziła jak po sznurku. Rozpoczęcie tego meczu nie jest zbyt dobre. Sutherland za trzy, no i kolejna Rogozińska jak odpowie, niecelny rzut dziewiętnastolatki. No i kolejna szansa przed Sosnowiczem. Chociażby na parkiecie po raz pierwszy pojawiła się Julia Grącka, a teraz kolejny C. Trzy punkty, fatalnie wykonany ten rzut. No bardzo nieskuteczne są zawodniczki. Szyb, ładny przechwyt teraz Poznanianek, próba szybkiego kontrataku, ale chyba tak Poznanianek, co ona teraz upieką. Popowicz sama weszła pod młodej zawodniczki. Więc to jest z pewnością na razie najlepszy mecz w wykonaniu tej zawodniczki. No ale fantastycznie odpowiada. Wojtala do Jasiulewicz. Jasiulewicz sama pod kosz, jeszcze wyrzucenie na obwód. No i to był dobry pomysł. Złe demony, szczególnie z pierwszej kwarty, zostaną odgonione, a teraz trzy punkty i to ona jako pierwsza zdobywa punkty w trzeciej kwarcie tego spotkania. Reimer, no i to ona skierowała piłkę do kosza. January sama teraz pod kosz. Kosza. January rozrzucenie na obwód. A teraz fantastycznie pod koszem na raty, bo na raty, no ale piłkę do kosza skierowała Aisha Sutherland. Teraz próba rzutu za trzy punkty. No i przez nikogo nie zatrzymywana. Teraz przechwyt piłki Popowicz sama w szybkim kontr. Wojtala. Próba rzutu za trzy punkty. Sutherland próbuje za trzy niecelne. Pierwszy niecelny rzut w tym spotkaniu Aishy Sutherland. January. Popowicz zdecydowała się na indywidualną piłkę. Teraz bliska straty Sutherland, ale gdzieś z podłoża wywalczyła tę piłkę.
Kolejna trójka tej zawodniczki. No jeśli tak Alicja Rogozińska będzie trafiać, no to kto wie, może jeszcze będziemy mieli zdobywa punkty. No, no, no. Waleczności i agresji nie można odmówić. Wojtala sama. Jednak nie, próba rzutu za trzy punkty i skutecznie. Wana przez Sutherland. Popowicz zwolniła tę akcję. Lubiniec. Popowicz rzuca, no i trafia w końcu. A teraz spod kosza nie trafiają zawodniczki z Sosnowca. Szybki kontratak. Raniec przechwytują tę piłkę poznanianki. Trzeciak do Davis. Reimer. Wydarzy, drodzy Państwo, kończymy czwartą kwartę tego spotkania.